Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, bierzecie udział w evencie, który jest teraz na mistrzostwa, na mundial, czyli dropienie piłek i 10 możecie wymienić w M2 na złotą piłkę, z której dropią naprawdę mega rzeczy. Powiem tak, ja myślałem, że drop może być trochę lepszy, ale nie, jest hardkorowo nieładny, nie podoba mi się ten drop. Może dlatego, że nie ekspię na spocie, bo wszystkie spoty są pozajmowane przez ludzi, którzy w ogóle pierwszy raz widzę na tych mapach i nie wiem, skąd oni w ogóle się wzięli, ale no tak też czasem bywa. No ja tutaj przy okazji sobie alchemię, więc jeśli alchemię będę dropił, to będę też piłeczki dropił. Piłkę wydropiłem w czasie takim jak robienie alchemii, więc pół godziny. Myślałem, że może być gorzej, ale nie, na szczęście jest całkiem ok. Nie było tak strasznie. Najlepiej dropiłem im przy biciu 95, więc jeśli ktoś chce naprawdę 95 polecam, bo wydropiłem chyba 4 piłki podczas samej 95. 10 tutaj, a jak ją dobijałem, to kolejne 4 wydropiłem chyba. Więc naprawdę to jest całkiem sporo. Więc jeśli szukacie, lejcie 95 na tym 98. Nie wiem jak inni, szukam jeszcze, będę szukał w tym tygodniu, będę robił filmik wam z otwierania tego wszystkiego, jak ile wydropię, tyle uda mi się otworzyć, ale to już będzie na koniec całego eventu, więc spoko, luz, będzie zabawa. Widzicie, nagroda moja będzie dosyć niefajna, zaraz się przekonacie, będzie taki magiczny metal, że będę mógł sobie z epika na plus 7 strzelić. To by było na tyle, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się bardzo serdecznie i dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa, pa.